Już trzy razy w Archidiecezji Poznańskiej na Świętej Górze w Gostyniu odbyło się spotkanie Paradiso. Byłem raz i to szczątkowo na ostatnim. Miałem ten przywilej, że mogłem błogosławić Najświętszym Sakramentem. Przechodziłem z Panem Jezusem, widziałem rozmodlonych ludzi przygotowanych przez wielbienie, pięknie prowadzone przez chór i orkiestrę Jordan. Kolejne Paradiso już niedługo, dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego października na Świętej Górze w Gostyniu. Ja się wybieram. Zapraszam, przyjedź też. To czas spotkania młodych, to czas spotkania przede wszystkim z Panem Bogiem, z Jezusem w Duchu Świętym. To czas spotkania z Maryją, która tam ma swoje sanktuarium, króluje, zagląda jakby z tego obrazu w nas, w środek naszego życia, bo za jej plecami jest świat. Ona siedzi na balkonie i patrzy do środka. Chce też popatrzeć w nasze życie i to czas spotkania nas ze sobą, by budować relacje, by budować wspólnotę, doświadczając fundamentu, jakim jest Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie zapraszam, bądźmy tam razem, by wielbić Chrystusa, by cieszyć się radością bycia młodym Kościołem.